Musisz wychodzić. No witam, cześć. Po małej przerwie uzbierało mi się parę butelek tutaj plastikowych. Słyszałem, że w Polsce jest w planach zakładanie automatów do butelek, do skupu butelek. Tutaj od kiedy jestem, to one są. Zdaje się, że w Niemczech też są, ale nie jestem zorientowany w stu procentach. Fajna rzecz, bo kupuje się butelkę, napój z butelką, oczywiście jest policzona za nią kaucja. Później idzie się do automatu, te butelki się wrzuca, później z kamerką tam wkroczę do sklepu, spróbuję zrobić taki krótki materiał. Wrzuca się te butelki i za taką butelkę odzyskuje się dwadzieścia pięć eurocentów. I co jest ważne, jeżeli będziecie wrzucać... Ja na początku oczywiście nie wrzucałem, bo nie wiedziałem, że coś takiego jest i tutaj też spotkałem osoby, które przyjechały do Holandii i z tego nie korzystały, to sobie jednak pieniążki, nie? To jest butelka, napój wyprodukowany, wyprodukowana dla marketu Jumbo, także taką butelkę można tylko oddać w tym samym markecie, w ich automacie. Inne napoje, takie jak wszystkie te kole, półtora litrowe, trzylitrowe, jakieś tam takie napoje, które będą występować we wszystkich marketach, można oddawać w każdym. Tak jak tutaj wiem, że jest w Albercie, Albert Heijn ma, Lidl ma, Aldi ma, wszystkie te sklepy, Nettorama ma, wszystkie te sklepy, takie duże markety mają takie automaty. Co, wkładamy tylko takie butelki zdrowe. Jeżeli taką będziecie mieli, to automat tego nie, nie przyjmie, czy będzie wypluwał, trzeba ją po prostu sobie tutaj naprawić. O. Najlepiej to zrobić przed przyjściem, a nie przed automatem stać. Trzeba, należy ją naprawić i powinien to przyjąć, to kod kreskowy jest, ona tam trochę się pokręci, pokręci i jest przyjęte. Ten automat przyjmuje też butelki szklane. Tak jak mówiłem, za tą dwadzieścia pięć eurocentów, za chyba od piwa te małe dziesięć eurocentów. Można też oddawać całe skrzynki z butelkami. Tam jest na dole taki taśmociąg, który to przyjmuje i potem fajny paragonik wyskakuje. Idąc do kasy, do kasy idzie się z tym paragonem i koszt zakupu jest pomniejszony o kaucję za te butelki. Także fajna rzecz. No a mam nadzieję, że w Polsce też to będzie, bo tutaj, tutaj się te butelki nie walają. Naprawdę nie widać tego. Yy, są te małe buteleczki plastikowe, ale one już idą do, na przemiał do śmieci. I właśnie ostatnio słyszałem, że yy, Holendrzy produkują drogi, takie składane drogi, wyprodukowane tylko i wyłącznie yy, z tych butelek P E T, z, od, z odpadów. Jakieś tam jest posklejane to wszystko, super wzmocnione, jest ażurowe rusztowanie, przez które można przeciągnąć i rury, i kable. Także ja teraz za chwilę idę do sklepu i spróbuję tak z ręki nakręcić, jak to się wrzuca.
I tutaj byłem zadowolony, że sobie butelki sprzedam w tej oto maszynie, wrzucam. I maszyna mi butelek nie przyjęła. No kurde, normalnie złośliwość rzeczy martwych. Nie wiem, o co tam chodziło, prawdopodobnie, nie wiem, kody nie przyjmowało z tych flaszek akurat. Awantury nie było, tylko byłem zaskoczony. Pierwszy raz coś mi się takiego zdarzyło. No tutaj wrzucam, wrzucam i nic. Normalnie powinno tam wciągnąć. Wszystko tam do środka, tam mieli, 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 mieli i, i już nie mieli. Tutaj zaraz będzie ktoś z obsługi szedł, powie, że ma problem z butelkami. No i te zrobią coś takiego, że będzie z magazynu przynosił <clears throat> butelki
Sorry? Ik heb problem met flesje. Dat is uit Jumbo.
z innej firmy, z Coca-Coli.
Uh, moet je even nieuw pakken, ja? Zit daar statiegeld op, ja?
Z Coca-Coli.
Die heb je ook, hè?
Kijk, want dit is Jumbo.
<laughs> Na wymiany będzie wrzucał. No nie wiem, może kodów coś nie popisywali albo coś takiego.
Maar er staat geen plaatje van statiegeld.
Jeszcze tutaj pani sprawdza, czy to, czy to jest yy, butelka z Jumbo, czy z, z czegoś innego, ale to jest Jumbo na pewno.
Je hebt wel statiegeld gemist.
My tu stali klienci kupujemy takie właśnie tylko te picie.
Maar dat is ook, komt denk ik omdat een nieuwe fles... Ja, nee, zo gaat hij zo... Moet je even gewoon omwisselen om twee andere flessen.
Oj, nie da, nie działa.
Ja, oké, oké.
Nie działa. No i poszła tutaj pani.
Weet jij hoe dat werkt met die uh, emballage?
Zaraz tutaj, chłopcze, weź tutaj, przynieś butelki tam z tyłu.
Ja. Kan, kan jij dat?
Chłopie, zachowuj się.
Ja, ik weet dat. Uh, ze gaan die toch er niet uit pakken?
No ja mam przynieść, ja? Ja tłumaczę, nie? Dobra, no ty, ty, a kto myślisz, że on? No i te, nie, on kartony teraz ciągnie. No jakie mam butelki wziąć? Z Coca-Coli weź.
Ja, het zijn er twee.
Ik nie przyjęło flaszek.
To tłumaczę, nie?
Mijn collega.
Oké.
No, już przyniesie butelki z Coca-Coli. <laughs> I będzie podmianka zaraz.
Ja, oké.
No, mogą być te butelki? Mogą być.
één, twee.
pięć czy sześć? osiemnaście. No i on teraz tam wrzucił. Ja tu się skradam, bo zaraz on bon wyskoczy.
Oh ja, wie's meer, meer. Twee.
Za dwie flaszki.
vier, vijf, zes, zeven. Dobra, proszę.
O, ciach, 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 już mnie to przekalkulowało. No, już muszą pozmieniać, bo przecież będę musiał wtedy sklep zmienić. O. I to jest bon właśnie za dwie flaszki pięćdziesiąt eurocentów.